Rurku, dlaczego ten Ingram jest taki brudny? No tak wygląda właśnie pistolet maszynowy, który świeżo został przywieziony. Nie, nie jest jeszcze rozkonserwowany. Wszystko chodzi może płynnie, ale powoli. Wszystko działa bez żadnego kliku. Smar wypełnia każdą możliwą szczelinę tej broni. A ta broń to bardzo popularny wśród dealerów narkotyków i ich ochroniarzy. Pistolet maszynowy Ingram M jedenaście, kaliber dziewięć milimetrów razy siedemnaście, czyli na krótkiego Browninga. Broń prosta, toporna, działająca w każdych warunkach, o bardzo wysokiej szybkostrzelności, rzędu tysiąca dwustu naboi na minutę, co daje dwadzieścia pocisków na sekundę. Więc taki magazynek wystarcza na jedno brrt, taki na góra dwa, zwłaszcza że ich użytkownicy najczęściej nie grzeszą wysokim poziomem wyszkolenia. Ukochany przez te środowiska przestępcze z racji tego, że przy strzelaniu wywołuje fenomenalną fontannę łusek z okna wylotowego. Krótka lufa pozwala osiągnąć potężny płomień wylotowy. Także broń bardzo, bardzo spektakularna, bardziej efektowna niż efektywna, aczkolwiek podejrzewam, że kilka ofiar ma na koncie. Ciekawa jest forma zabezpieczenia tej broni. Twist to open, czyli przekręć, aby uruchomić. Wycięcie w rączce napinającej umożliwia korzystanie z przyrządów celowniczych, gdyby to kogoś obchodziło, gdyby ktokolwiek używał przyrządów celowniczych w Ingramie. Natomiast, żeby zabezpieczyć pistolet maszynowy, obracamy go, obracamy główkę rączki zamkowej o dziewięćdziesiąt stopni w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i w tym momencie widać, że przyrządów celowniczych nie dałoby się użyć. W tej pozycji pistolet maszynowy Ingram jest całkowicie zabezpieczony. Żeby złożyć kolbę, trzeba nacisnąć przycisk umieszczony w dolnej części. Można ramiona pozostawić w tej pozycji lub ściskając je do siebie złożyć na górną powierzchnię, na górną część zamka i prawdopodobnie w taki sposób, w takiej konfiguracji one były najczęściej użytkowane.